Może nic nie poczujesz, może twoje słowa będą jak kamienie rzucane w niebo, ale jeśli trwasz, jesteś bliżej Boga niż wtedy, gdy serce płonie, bo wtedy modlisz się nie dlatego, że chcesz, lecz dlatego, że kochasz. A to jest najpiękniejsza modlitwa. Musimy przygotować się na to, że nie zostanie nic dla nas, ani ulgi, ani zachwytu, ani nawet uczucia Jego obecności. I zawołamy jak Jezus: Boże mój, czemuś mnie opuścił? Jeśli naprawdę zależy nam, by Bóg nas odczuł, musimy pogodzić się z tym, że my Jego nie poczujemy. To nie jest odrzucenie. To jest miejsce najgłębszego zjednoczenia. Miejsce, gdzie wiara wchodzi tam, gdzie nie dochodzi ani rozum, ani serce. I gdzie nawet uczucia, tak cenne i potrzebne, zostają za progiem. Pragniemy doświadczenia duchowego. Chcemy czuć, że jesteśmy słuchani. Chcemy mieć dowód obecności Boga. Tymczasem Bóg daje coś więcej. Uczestnictwo w swojej miłości, która kocha nawet w ciemności, która trwa nawet, gdy nie czuje nic. I właśnie wtedy modlitwa staje się czysta, nie karmiona sentymentem, lecz miłością, nie oparta na emocjach, lecz na wierności, nie szukająca nagrody, lecz stająca się ofiarą.